Witam, tutaj Ibiś, a to jest ten, no, piąty odcinek PATAPON. Tak, w poprzednim odcinku pokonaliśmy Magidongę. Mam 5 subskrybentów. Bardzo dużo, wow. I mamy nasz Juju deszczu. I nagrywam to zaraz po tamtym. Ok? Ok. Plays Games. Parker Place. No cóż. Może być. Miracle wejdu dem blem Trzeba wbić fever najpierw, a potem dopiero dondondować. Pam, pam, pata, pam. Pam, pam, pata, pam. Dobra, to wejdę sobie na mój kanał. W tym czasie. I mamy ten, jak to się nazywa? No ten. Deszczyk wywołany. Kurde, nie mogę wpisać normalnie. Pam, pam, pata, pam, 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 pam. Widzę, że PWM odcinek pierwszy jest najbardziej lubiany i najbardziej oglądany i w ogóle. Znaczy lubiany, najbardziej oglądany.
Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Źródła wizyt. Znaczy don, don, don. <laughs> Co ja gadam? Nie, to było głupie trochę. P, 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 P. Czeka, czeka, PATAPON. Pam, pam, PATAPON. Pon, pon, PATAPON. PWM is my survival world on all version in Minecraft. Yes? Don, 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 don. Co? Pam, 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 pam. Pon, pon, PATAPON, pon, pon, pon. Dobra, 5 subskrybentów. Okej. Zawsze jakiś progres, nie?
Pata, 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 pon. Pam, pom, pan, pom, pom, pan. Pam, pom, pata, pom, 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 pata, pon. Pata, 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 pon. Pom, pom, pata, pom, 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 pata, pon. Pom, pom, pata, pom. Pata, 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 pon. Pata, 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 pon. Pon. Jezus Maria, to dopiero połowa. I byś, ile można czasu grać w tą grę? Długo pewnie. Fever. W sumie nie muszę na to patrzeć. Co ja? Mogę sobie na przykład pograć w Geometry Dash w tym czasie. Tylko sobie wyciszę muzykę i SFX-y. Bo by mi jednak przeszkadzały trochę. A przy okazji dzisiaj jest premiera. Jak to teraz nagrywam? No tak, nagrywam. To jest premiera dzisiaj MDK chyba, Fingerbang. I gram właśnie poziom Electrodynamics. Mix. Zacina się trochę, ale... Kurde. Pata, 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 pon. Muszę sobie telefon włączyć, bo mi się rozładował. Pata, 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 pon. Nie lubię czegoś takiego robić, jak teraz robię, czyli nagrywać po nagraniu. Bo to w ogóle jest strasznie czasochłonne. Ja to kiedyś wykonam? Wykonam, no. Przejdę. Dobra, nie gram ten poziom już. Pon, pon, pata, pon. Idę na chwilę. Zaraz wracam. Naładowało się już trochę, czy nie? Fever.
Z tego miejsca to ten dziwak w tle jest fioletowo-różowy. Włączę się szybciej telefonie, no. Szybciej. Szybciej. O Jezus. Czemu tak długo? Dzień dobry. Dobra. Włączyło się. Zaraz wrócę. Jo. Dobra, już wróciłem. Aha, PATAPON. Skończyliśmy na tym właśnie. Poczta głosowa, wiadomość właśnie. Tak. Dobra, wszystko wiem już. Pon, pon, pon! Co za numer 1? Dobra.
Jezus Majra, czemu to tak długo trwa? Czemu ten poziom jest taki długi? Znaczy nie poziom, tylko odcinek. Pata, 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 pon. Pom, pom, pata, pom, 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 pata, pom, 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 pata, pom, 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 pon. Pom, pom, pata, pon. Pon, pon, pata, pata, pon. Pon, pon, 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 pata, pon. Zrobię przerwę.
Pom, pom, pom. Tak, tak, tak. Zły przycisk nacisnąłem. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Tak, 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 tak. Zły przycisk nacisnąłem i nacisnąłem zły przycisk. Tak wiem, nie słychać mnie. Tamtego, mnie. Ale jestem ja. Nie brzmi to najgorzej, szczerze powiedziawszy. Materiał byłby 3 minuty dłuższy, gdybym tego nie przyspieszył. I 3 minuty nudniejszy. Clip Speed 200. Zapis i dzięki za oglądanie. Ja się z wami żegnam i na razie. Cześć!